Kolejna afera pisowska, czyli cały ten ksiądz oszust, co wegetarianizm wypędzał jakimiś tam salcesonami, jakimiś rytuałami swoimi tam czarnej magii. No to kochanek Ziobry i tych wszystkich pedałów z suwerennej Rosji od Ziobro, co przytulili 100 milionów, dostali 66 baniek na swoją fundację. Później dał do taty do firmy <coughs> pieniądze na wybudowanie, a tatuś przelał jemu z powrotem pieniążki za jakieś wynajęcie działki, która nawet do niego nie należała. I miał to iść przez tych Saracenów, jakichś tych pisowskich, ale oni powiedzieli, że nic przez nich nie przechodziło, tylko faktury były tytułowane, czyli fałszowaniem dokumentów, tak żeby publiczne pieniądze prywatnymi się stały. Czyli ten, kto buduje, <laughs> deweloper płaci inwestorowi. To taka tylko zapisu, tak wszystko na odwrót potrafiło być. Generalnie ksiądz no, kłamie, nie umie powiedzieć, gdzie się 3,6 miliona podziału, które przelał, bo on w sumie no, w ogóle się na tym nie zna, ale 100 baniek to załatwić potrafił. A skąd tą firmę Tiso zna? No ktoś mu polecił z Caritasu. <laughs> No, <clears throat> no, był przetarg oczywiście jednoosobowy. No, no. Oni, tatuś jego do więzienia zapraszamy. Jak najszybciej. Polacy czekają. Naprawdę. A ten budynek ja bym dokończył na więzienie, bo naprawdę będzie brakowało miejsc dla pisowców.